Na Bulwarze Nadwiślańskim już po raz piąty odbył się festyn samorządowo-komunalny. Piękna pogoda sprawiła, że tłumy tczewian korzystały z przygotowanych atrakcji. Tczewianie mogli skorzystać z niespodzianek, a przy okazji poznać pracę samorządu miasta oraz firm komunalnych i współpracujących z miastem. Impreza była adresowana do całych rodzin, a szczególnie dzieci. Na uczestników festynu czekały m.in. stoiska Urzędu Miejskiego, firm komunalnych i zaprzyjaźnionych instytucji, prezentacja Chorągwi Husarskiej Marszałka Województwa Pomorskiego, koło fortuny z ciekawymi nagrodami, wielka loteria fantowa, warsztaty artystyczne, konkursy, dmuchańce, mini plac zabaw, animacje dla dzieci, przejażdżki konne i seegwaye. Wieczorem nie zabrakło występów na dużej scenie. Kolejna edycja imprezy dopiero za rok.